Jak myślisz, co robią twoi rodzice?
Nie, pewnie śpią jak zwykle.
Czuję cię, myszko.
O nie! Muszę uciekać przed tak groźnym kotkiem!
Stop. Wydaje ci się to dziwne? Niestety, zachowania przedstawione na filmie są prawdziwe. Może ty o tym nie wiesz, ale twoi rodzice tak. Mrau, mrau. Czuję moją myszkę, mrau. Tylko uważaj na pułapki. Eee, nuda. Moi już pewnie wstali i robią śniadanko. Na pewno jajecznicę.
Ej, mamy jajka.
O nie!
Dziesięć, dziewięć, wstawaj, suko!
W ogóle to moi rodzice biorą mnie do Egiptu.
A ciekawe, jak twoi rodzice zarobili kasę, żeby pojechać do tego Egiptu. Filmowe paski. Filmowe paski! Jadwiga! Zamknęły się, możemy zaczynać!
Kochanie, gadżety gotowe.
Operacja Kryptonim napad na bank zaczyna się.
Zaraz, zaraz. Dlaczego ty masz jedną rękawiczkę?
Yy, bo nie wyprałaś mi?
Mówiłam, czarny do czarnego, białe do białego, a ty jak zwykle swoje.
Dobra, nieważne. Skupmy się na planie. Czerwone to kamery.
Nie, zielone.
Nie, czerwone.
Nie rób ze mnie blondynki, zielone.
Zaraz, zaraz, ale ty jesteś blondynką.
Ale mój mózg jeszcze walczy.
Ale masz rację, wiesz, zielone, faktycznie. Drzwi frontowe ubezpieczane są przez jednego, ale emerytowanego ochroniarza. Jeden strzał na ryj i pada. Finalnie wychodzimy z tą gotówką i ty zamawiasz transport. Nie wiem, może być to Uber. Co?
Siusiu, mogę siusiu?
Serio teraz?
Jak ostatnio zwymiotowałeś na ochroniarza, to ja nic nie mówiłam.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale nie.
Wcale tak. Fuck. Dawaj ko...
A tak w ogóle to wy często jeździcie na wakacje?
No, wiesz, tata z mamą, to oni lubią się opalać.
O, się zjarałem.
Hehe, no bez kitu, najlepsze opalanko w życiu.
Idę po mleko. Poli, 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 poli. O! Dobra, to ja lecę do domu.
To ja też spadam. Siema, teraz zostawiamy lajka i suba, żeby z czerwonego zrobił wam się szary.
Czyli koniecznie przycisk ten na dole, żeby z czerwonego zrobił wam się szary i nie zapomnijcie o dzwoneczku.
I jeszcze coś niesłychanego, wycieczka do Włoch dla całej rodziny. Musicie tylko wbić tutaj do nas na Instagram i macie szansę ją wygrać.
Dla całej rodziny do Włoch? Warto wbić tutaj. A teraz?
I teraz w komentarzu pod filmem dajemy rym ze swoim imieniem, a najlepsze dwa rymy wyłaniamy i dajemy je w następnym odcinku. Do dzieła. Siema.
No to dawajcie, wbijajcie na Instagrama na konkursik i piszcie w komentarzach rymowanki z waszym imieniem.
Uuu.